Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Lecimy sobie z kolejnym odcinkiem z naszej serii. Tym razem przytoczę tutaj sześć najczęstszych błędów, które, które popełniają sprzedawcy na Vinted tak naprawdę w okresie świątecznym, przedświątecznym oraz od razu podsunę kilka tipów, jak je, jak uniknąć tych problemów, tak? Zacznijmy od tego, że sezon świąteczny no to jest dosłownie złoto, tak? To jest moment, w którym można bić rekordy sprzedaży, tak? Ale też moment, w którym najwięcej osób traci pieniądze, tak? Bo to, że ty nie zarabiasz pieniędzy, to jest jedno. Natomiast no, możesz zarabiać pieniądze, więc tak naprawdę trzeba po- pomyśleć o tym, że jest to w pewnym stopniu stracony potencjał sprzedażowy. Dlaczego tak się dzieje? No bo popełniasz prawdopodobnie te same błędy co roku, tak? Przychodzi ten okres i po prostu to nie jest kwestia tego, że się nie starasz, tylko dlatego, że działasz bez planu, pod wpływem emocji albo pod wpływem presji czasu, bo już jest na przykład za późno, próbujesz na ostatnią chwilę coś tam zrobić, coś tam zarobić, no i to po prostu prowadzi do tego, że te pieniądze tracisz. Dlatego przejdźmy do tych sześciu błędów najczęściej powtarzanych, których, które po prostu pojawiają się co roku i pokażę Ci, co zrobić, żeby ich uniknąć, żeby ten grudzień, żeby ten listopad naprawdę Ci się opłacił i żeby można było sporo tych pieniędzy zarobić. Od razu przypomnę, że można zostawić łapkę pod tym filmem, komentarz jakiś dowolny i zostawić suba, dzięki czemu weźmiesz udział w konkursie, w którym możesz wygrać analizę szafy. Ja będę losował z komentarzy osoby, które się zgłosiły i tyle. Przechodzimy sobie do odcinka. Błąd numer jeden, masz za niskie ceny, tak? Grudzień to grudzień, listopad to nie jest czas na promocję. Ludzie nie szukają taniości, szukają czegoś wyjątkowego, szukają prezentów, szukają mm, jakichś ładnych rzeczy, które będą mogli nosić. W grudniu przede wszystkim liczą się emocje, a jeśli ma, mówimy o emocjach, no to wiadomo, że te ceny schodzą sobie na dalszy plan, tak? Jeśli coś jest idealne na prezent, jeśli coś wygląda ładnie, jeśli to jest to, czego szukam, no to wtedy ceny nie mają znaczenia. A jeśli ty obniżasz ceny z lęku, że nikt od ciebie nie kupi drożej, no to robisz jeden z największych błędów po prostu, jaki można w tym okresie popełnić. Więc co robić zamiast obniżać ceny? No, trzeba to zrobić w drugą stronę, czyli zamiast ciąć ceny i liczyć na to, że jakimś cudem się to uda, no to trzeba zbudować wartość, zwiększyć wartość. Jak wartość się zwiększa? No, robiąc lepsze zdjęcia, tak, bardziej klimatyczne pod, pod kątem świąt i tak dalej. Stosując jakieś dodatki, akcesoria do zdjęć, żeby to po prostu wyglądało, żeby to wzbudzało jakieś emocje, żeby to się kojarzyło ze świętami, z jakimiś świątecznymi okazjami. Dalej, opis szafy, tak? Dalej, opis przedmiotów, który też pokazuje zastosowanie przedmiotu. Pamiętaj, że klient nie tylko kupuje przedmiot. Często ludzie nie kupują, bo myślą, że taki przedmiot będzie im niepotrzebny, a jeśli w opisie będą różne przykładowe rzeczy, sytuacje, w których ten przedmiot może zostać wykorzystany, to wtedy klient z, nawet jeśli nie chciał początkowo, to w późniejszej perspektywie może stwierdzić, że jednak to kupi, ze względu na to, że przyda mu się właśnie na taką czy na taką okazję. Więc trzeba klientowi delikatnie zasugerować, gdzie on takiego przedmiotu może użyć, do czego on się może mu przydać i to na pewno zwiększa szanse na sprzedaż. No i cóż, no i na pewno kupujący zapłacą więcej, jeśli coś wygląda, że jest warte swojej ceny, tak? Dlatego te zdjęcia, dlatego te opisy, dlatego różnego rodzaju gratisy. Klientowi po prostu musi się coś opłacać i musi też wyglądać to fajnie. Błąd numer dwa, czyli wystawiasz za późno, tak? No jeśli ty wystawiasz świąteczne produkty, nie wiem, na początku grudnia, no to w zasadzie już, już jest po ptokach, po ptokach, tak? Są ludzie, którzy kupują wcześniej, w listopadzie, pod koniec listopada, w połowie listopada, na początku listopada. Jeśli ty wystawisz produkt świąteczny w grudniu, no to ci wszyscy, którzy kupują na początku, w środku i pod koniec listopada, już się dawno obkupią, więc ty z automatu dla nich nie istniejesz. Część osób po prostu zaczyna zakupy wcześniej, bo chcą mieć święty spokój. I święta to jest taki moment, kiedy paczki też muszą dojść na czas, dlatego realnie ta sprzedaż kończy się w okolicach dwudziestego grudnia, dlatego wcześniej ludzie już kupują, żeby po prostu ta paczka na pewno była u nich, żeby te prezenty były u nich, żeby stroje były już gotowe i tyle. Więc twoim celem powinno być jak najszybsze wejście w rynek i po prostu wyprzedzenie tych, którzy czekają na ostatnią chwilę. Więc no, listopad to jest moment, kiedy, moment, w którym powinieneś już być aktywnym sprzedawcą, tak? Musisz już mieć towar, musisz go wstawić, musisz już go sprzedawać, a nie dopiero się przygotowywać, tak? To październik był takim okresem przygotowawczym, już trzeba było się zbroić, już trzeba było kupować, już trzeba było poprawiać. Teraz to już trzeba działać i to pełną parą. Więc jeśli ty w tym momencie jeszcze nie masz towaru do handlowania, jeszcze nie masz poprawionych zdjęć, żeby były bardziej klimatyczne, jeszcze nie masz dostosowanych opisów, nie masz tam słów kluczowych i tak dalej, do tego zaraz przejdziemy, no to już ten potencjał sprzedażowy drastycznie, drastycznie wzrasta. Błąd numer trzy, no to jest też brak, brak powiedzmy budzenia emocji za pomocą zdjęć, tak? Trzeba zdać sobie sprawę właśnie, że ludzie nie kupują samych ubrań, tylko kupują też pomysł, jak te ubrania nosić. Jeśli ty robisz zdjęcia, że tak powiem, samego przedmiotu na jednolitym tle, to jest oczywiście często poprawne, Co nie znaczy, że w grudniu, w listopadzie będzie to działać. Najlepiej pokazać od razu pełną stylizację, dorzucić jak, jakiś drugi ciuch do tego, pokazać, ym, pokazać na przykład koszulę z jakimiś jeansami, czy z jakąś spódnicą, czy z jakimś paskiem, czy z jakąś torebką. Można nawet zrobić z tego zestaw. Często jak moi uczniowie robią takie zestawy z myślą o tym, żeby nie sprzedawać tych innych rzeczy, to mimo wszystko one i tak się sprzedawają, więc po pierwsze zwiększamy średnią wartość paczki, po drugie pobudzamy wyobraźnię klienta, dzięki czemu ta szansa na sprzedaż też znacznie, znacznie wzrasta, bo klient widzi efekt końcowy, wie, że to będzie pasować, wie, że to będzie wyglądać, wie, że to się przyda. Błąd numer cztery, czyli ignorowanie trendów, tak? Święta mają swoje zasady, jak każdy inny miesiąc swoją drogą. Co to oznacza? No, że sprzedają się pewnego rodzaju pewne kolory, pewne materiały i przede wszystkim pewne emocje. W grudniu jest to taki okres, w którym dominują kolory na przykład czerwone, na pewno jest dużo takich rzeczy brokatowych, cekinowych, w związku chociażby z Sylwestrem, czy właśnie z jakimiś świętami, gdzie jednak chcemy wyglądać ładnie, czy to na imprezie andrzejkowej, czy to na Mikołajkach, czy na wigiliach klasowych, czy na świętach, ogólnie tego typu rzeczy. Tak samo kolory złote, srebrne i ogólnie rzeczy eleganckie, ale też takie typowo świąteczne, tak? Czyli jakieś motywy typowo świąteczne, jakieś bałwany, Mikołaje, renifery i tego typu rzeczy. Więc jak ty masz jakieś zwykłe rzeczy, które sprzedajesz przez cały rok, wiosna, lato, jesień, zima, no to po prostu jesteś daleko w tyle za tym, co chce rynek w danym momencie. Więc no, sprzedaż na Vinted nie może być taka życzeniowa, że ja nie mam towaru sezonowego, to ja nie będę go kupować. No tak to niestety nie działa, bo potem ludzie, którzy zarabiają dziesięć dwadzieścia tysięcy, no to są ludzie, którzy właśnie cały czas potrafią się dostosowywać do tego sezonu i to jeszcze przed tym największym okresem sprzedażowym. Więc częstym błędem po prostu jest ignorowanie tym, tych trendów, przez co po prostu tych, tej sprzedaży nie ma. Błąd numer pięć, czyli słabe opisy, brak słów kluczowych związanych z sezonowością, tak? Pamiętaj, że klienci wpisują w wyszukiwarkę różne rzeczy, szczególnie teraz, właśnie w związku z świętami, z, z różnymi rzeczami, tak? Więc ludzie będą wpisywać takie słowa, których się normalnie nie wpisuje w wyszukiwarkę, tak? Czyli na Wigilię, na święta, na Sylwestra. Jeśli ty nie masz takich słów w tytułach, w opisach, w hashtagach, no to z automatu twoje zasięgi spadają, tak? Bo inni, którzy używają tego typu słów, są po prostu wyszukiwani, a ty wyszukiwana nie jesteś, bo twoje ogłoszenia spadają w dół, ciężej jest po prostu trafić, więc twoje tytuły, twoje opisy muszą być dostosowane do tego, co klienci kupują, co wyszukują, więc trzeba pamiętać o rozmiarze, o kolorze, o fasonie, o zastosowaniu, czyli na przykład na Wigilię, na imprezę firmową, na Sylwestra. To jest dosyć prosty zabieg, wystarczy trochę poedytować i już macie widoczność zwiększoną. No i brak regularności, ostatni błąd, tak? Sezon świąteczny to nie jest sprint, tak? To jest maraton, to jest po prostu coś, co trzeba robić codziennie, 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 bo codziennie sprzedaż będzie rosła. Natomiast ty nie sprzedasz wszystkiego w jeden dzień, nie zarobisz wszystkiego w jeden dzień, nie wystawisz wszystkiego w jeden dzień, ale jeśli będziesz robić coś codziennie, wystawiać, odświeżać, pisać z ludźmi, to nie dość, że algorytm będzie cię pchać do góry, regularność będzie sprawiała, że po prostu ta widoczność będzie naturalnie większa i to po prostu będzie działało tak, że będziesz sprzedawać codziennie, tak? A niektórzy po prostu wrzucają, czekają, aż się sprzeda, czekają, aż klient sam kupi, no i leci tydzień, drugi, trzeci, nagle okazuje się, że sezon się skończył. Więc to nawet nie chodzi o to, żeby mieć najlepsze produkty, tylko żeby być regularnym, działać i tacy ludzie zarabiają najwięcej. Więc zamiast szukać magicznych trików, sposobów, strategii, najpierw skup się na tym, żeby nie popełniać jednych z tych sześciu najpopularniejszych błędów, bo grudzień, listopad to nie są miesiące na eksperymentowanie. Wcześniej był czas na uczenie się, wcześniej był czas na doszkalanie się, na testowanie, na próbowanie. Teraz jest czas, żeby po prostu kroić ten tort i żeby jak najwięcej, jak największy kawałek z tego tortu trafił po prostu do ciebie. To jest moment, w którym zgarniasz efekty tego, co było wypracowane przez cały rok. Więc trzeba zacząć wcześniej, nie zaniżać cen, pokazywać tutaj klimat na zdjęciach, być regularnym i pamiętać o tym, że ludzie kupują emocjami, bo to jest po prostu bardzo, bardzo ważne, więc zajmij się tymi sześcioma błędami, zrób tak, żeby po prostu tych błędów nie popełniać. Jeśli jakikolwiek z tych błędów popełniasz, to popraw go jak najszybciej, bo każda taka poprawka może dać Ci dosłownie kilkaset albo kilka tysięcy złotych więcej, jeśli chodzi o zarobki, więc to naprawdę nie jest mało. Spokojnie można wykręcać wiele tysięcy w grudniu, w listopadzie, więc żeby do tego faktycznie doszło, to najpierw trzeba się spiąć, podziałać więcej i tyle. A ja przypomnę, że w opisie podcastu możesz odebrać sobie darmowe szkolenie, dołączyć do darmowej grupy, którą prowadzę, jestem tam codziennie. Możesz też poczytać o współpracy ze mną. Co prawda mało czasu już zostało, natomiast gwarantuję Ci, że jak jeszcze umówisz się ze mną na konsultację, zdecydujesz się działać, to na pewno pomogę Ci jeszcze z tego roku wycisnąć. Często działałem tak, że jak ktoś dołączał, to w ciągu miesiąca nawet byliśmy w stanie przeskoczyć z dwóch, trzech tysięcy nawet na dziesięć czy piętnaście tysięcy złotych.
Więc takie wyniki można wykręcić, wejść sobie fajnie w nowy rok, na początku nowego roku, więc jeśli takie coś Cię interesuje, umów się na darmową konsultację, porozmawiajmy o tym. No i cóż, i wyciśnijmy z tego sezonu maksimum, a jak nie, to skup się na tych sześciu najczęściej powtarzanych błędach i postaraj się je wyeliminować jak najszybciej, żeby po prostu jeszcze z tego sezonu uszczknąć jak najwięcej dla siebie. Także tyle ode mnie dzisiaj, powodzenia w sprzedaży, do usłyszenia niebawem, cześć!